Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj pobawię się w aplikację FUT 16 Draft Simulator. Wiem, że też gracie w to, bo wstawialiście mi swoje zdjęcia. Spróbuję stworzyć jakąś fajną drużynę. Zobaczymy, czy uda mi się tam kilka meczy wygrać. Przed chwilą się bawiłem, wpadła mi kolejna legenda Stoiczkow. Między innymi miałem Stoiczkowa razem z Ronaldo. Dobra, wybierzemy sobie ustawienie. Ja jakoś lubię ustawienie 4-3-3. <clears throat> No i zobaczymy, czy coś fajnego mi tutaj wpadnie. No i dobra, na dzień dobry, co tu mamy? Ramosa, jest Neymar, Özil. Oczywiście biorę Neymara. Spróbuję sobie tutaj stworzyć zawodników z Ligi Hiszpańskiej. Kolejny, o, jest Lewandowski, no, ale raczej nie zgra mi się z Neymarem, więc weźmiemy sobie Benzemę. No i następny napastnik, oj, tutaj słabiutko. Dobra, weźmy sobie może na razie tego gostka, potem go myślę, że wymienimy. Dobra, teraz pomoc, no, kogo by tutaj sobie wziąć? Dobra, może na razie weźmiemy sobie tego. Jedziemy dalej. Ojej, co to takie słabiutkie? Ach, kogo by tu wziąć? Dobra, weźmiemy na razie tego. I dalej co ma... Co tak słabo tutaj? Dobra, na razie niech będzie ten. Obrona teraz. Fabio Coentrao, ale już na razie nie gra w Hiszpanii, więc weźmy sobie może na razie tego. Oj, słabo coś. Uj, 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 uj. Dobra, na razie niech będzie ten. Jest Sergio Ramos. Dobra, bierzemy Ramosa. <clears throat> Oj, oj, to już w ogóle. Na razie ten i bramkarz. Mamy Navasa. Jest Navas, De Gea, Czech, Adler i Neuer. Dobra, niech będzie Keylor Navas. Dobra, trzeba będzie troszkę tutaj wymienić zawodników. Raz, dwa, trzech. Dobra, lecimy. Zobaczymy, może tu coś fajnego wpadnie. To jest Neuer, Buffon, Casillas. Weźmiemy sobie może Neuera. Tutaj i tak raczej nie będzie można nimi grać potem. Mamy Godina, niech będzie. Wymieńmy go za... O, tutaj. Dobra. O, już będzie jakieś tam zgranie. 85. O, jest Marcelo Pepe. <clears throat> Przepraszam, dobra, bierzemy Marcelo. Oczywiście damy go tu.
Co my tutaj dalej dostaniemy? Jest Luka Modric. Dobra, bierzemy Modricia. Damy go... A damy go tu na środek. O, nie chce iść. Dobra, jest Modric. 93. Özil, jest Özil. A niech sobie będzie. Czekajcie, jeszcze muszę tylko sprawdzić. Muszę wymienić sobie tutaj tego. Dobra, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Dobra, niech będzie ten. Potrzebuję kogoś z pomocników. No, ale słabiutko coś mi tu teraz dają. A wcześniej jak się bawiłem, to dostałem fajniejszych piłkarzy. I powiem wam, że idzie się w to wkręcić. Dobra, niech będzie ten. Jest Iniesta, jest Iniesta. Dobra, weźmy sobie Iniestę. <clears throat> Dajmy go. No tutaj. Jest stuwa. Jest stówka. Może jakiś fajny napastnik jeszcze wpadnie. Jest Miller. Dobra, może weźmiemy Millera. Jeszcze tutaj dwie karty mogę sobie otworzyć. Ach, słabo. Kogo by tu wziąć? Dobra, weźmy tego. No napastnika, jakiś fajny napastnik jakby mi wpadł. No ale niestety <laughs> nic już mi tutaj nie dali, więc weźmiemy sobie obojętnie kogo tutaj. No i dobra. Tak to wygląda. I zobaczymy. Czekajcie, może jakiegoś wymienimy może jakiegoś napastnika. A jakbyśmy dali tego gościa tutaj? No dobra, niech będzie. Teraz weźmiemy sobie jeszcze tutaj jakiegoś... O, jest Klinsmann. Mój ulubiony piłkarz z dzieciństwa. Ile my tu mamy? 186. Wiem, że macie tam też więcej. 186. Dobra, zagramy sobie. Nie wiem, o co chodzi, bo tutaj na telefonie mam reprezentację, a na tablecie mam normalne drużyny. Gramy pierwszy mecz z Japonią. No i zobaczymy, czy mi się uda. Jest już 2-0. Alcacer i Ramos. Benzema 3-0. Dobra, lecimy dalej.
No, 1-0 Marcelo. Godin 2-0. Dobra. Może mi się uda, jestem w półfinale. Zobaczymy, czy przejdziemy dalej. Jest, jest. O, ale się posypały bramki. 4-0. Powiem wam, że rzadko mi się udaje dojść tutaj do finału, w sensie, żeby wygrać finał. Ogramy z Belgią. No i zobaczymy, czy mi się uda. Iniesta. O, poszło. 3-0. 4. No i pięknie. Ale widzę, że tutaj mi wszedł ten piłkarz, więc chyba gdzieś tam musiał się jakoś, nie wiem, o co chodzi. No i dobra, dostaniemy paczuszki. 4-0 wygrałem. <clears throat> Mamy tutaj 3 paczuszki do otworzenia. Otwórzmy sobie najpierw może tą pierwszą. I co my tutaj mamy? Silva, Immobile, Smalling, Götze, Hulk, Insua. No dobra. Na tablecie mam Cristiano Ronaldo. A tutaj mam też chyba Ibrahimowicza. O, Błaszczykowski! Jest i Błaszczykowski. <clears throat> No i dobra, ostatnia paczuszka. O, Vidal. Mamy tutaj Vidala. Szkoda, że nie można tymi kartami tutaj w ogóle sobie tworzyć drużyn. No ale trudno. Dobra, moi kochani, czekajcie, może wam jeszcze pokażę moje karty. Jak to w ogóle tam wygląda. Jak widzicie, brakuje mi pamięci na telefonie. Jest tutaj na samej górze Ibrahimowicz, Robben, Silva, Ribery, Lam, Ramos, Sanchez, Vidal, Costa, Cavani. No ale tutaj Ronaldo i Messiego jeszcze nie mam. No trochę tych kart już jest. Dobra, moi kochani, myślę, że to w tym odcinku będzie na tyle. Piszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym się jeszcze bawił w to. No ja się wkręciłem, wiem, że wy też gracie, bo wysyłacie mi swoje składy. No dzisiaj miałem ile? 186, może następnym razem uda mi się dojść do 190. Także jeżeli wam się filmik podobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Ja was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, pa pa!